Pielgrzymi ponownie spotkali się na wodach Zatoki Puckiej, aby tam wziąć udział we wspólnym nabożeństwie i wrócić do Pucka na odpust świętych apostołów Piotra i Pawła. To już wiekowa tradycja, że pielgrzymi spotykają się na wodach Zatoki Puckiej, skąd wspólnie na łodziach udają się do Pucka, gdzie czekają na nich liczni mieszkańcy, ale także turyści, dla których jest to możliwość zapoznania się z kaszubską tradycją i kulturą.
Jak co roku w okolicy święta, czyli patronów naszej fary Piotra i Pawła, odbywa się pielgrzymka rybaków całego Półwyspu, ale nie tylko rybaków, ale wszystkich osób związanych z morzem. Cieszymy się, że jest to w sumie kultowane od wielu lat, bo pamiętamy, że początki to są trzynasty wiek, później zostało reaktywowane w latach osiemdziesiątych.
I od tego czasu już co roku to wydarzenie ma miejsce właśnie w Pucku, gdzie odbywa się odpust świętych apostołów Piotra i Pawła.
To jest coś magicznego, niesamowitego, że możemy się co roku spotykać po to, żeby tę tradycję budować, wzmacniać i potwierdzać to, że Kaszubi zawsze trzymają z Bogiem. To jest taka nasza idea, która nam towarzyszy od wieków.
Podczas wydarzenia nie zabrakło także między innymi pokazu pokłonów feretronów i przede wszystkim mszy świętej odpustowej poświęconej rybakom,
Skupia, tak jak powiedziałem, wszystkich ludzi związanych z morzem, gdzie z jednej strony oddajemy im hołd i pamięć, ale też modlimy się o jakby kolejne łaski dla tych ludzi, wszystkich osób związanych z morzem. A patrząc też na to, że nasi patroni naszej fary to Piotr i Paweł, to właśnie w okolicach tego święta odbyła się ta pielgrzymka.
która zrzesza nordowych Kaszubów i jest dla nich jednym z najważniejszych wydarzeń w roku.